Cześć, z tej strony Łukasz i jako że jesteśmy już w połowie wakacji i zapewne czeka Was jeszcze wiele wyjazdów, to dzisiaj porozmawiamy o tym, co zrobić, aby nie ładować naszego telefonu co pięć minut. Zachęcam Was do pozostania do samego końca, gdzie będzie mowa o konkursie, w którym do wygrania są trzy darmowe powerbanki, ale na razie wróćmy do głównego tematu odcinka. Więc co zrobić, aby nasza bateria trzymała dłużej? W największym stopniu na wykorzystanie akumulatora wpływa sam ekran. Po pierwsze, warto wyłączyć automatyczne ustawienie jasności wyświetlacza. O ile jest to użyteczna funkcja, na przykład gdy wychodzimy z ciemnego pomieszczenia na zewnątrz, to zazwyczaj ekran staje się jaśniejszy niż tego potrzebujemy. Warto również ustawić uśpienie wyświetlacza na jak najszybsze. Mimo iż jest to tylko różnica czasami piętnastu sekund, potrafi on zatrzymać nawet do trzech procent baterii. Pomocne może być także wyłączenie animacji, bo pomimo ładnego wyglądu, na to też są potrzebne zasoby akumulatora. Jak to zrobić, tłumaczyłem dokładnie w jednym z poprzednich filmów o przyspieszeniu smartfonów. Jeżeli wasz telefon posiada ekran AMOLED, jak większość produktów Samsung, warto zastosować zupełnie czarną tapetę. Czarne piksele nie są w ogóle oświetlane, więc im więcej ciemnych kolorów, tym mniej energii potrzebujemy. Zadajmy sobie również pytanie, czy naprawdę musimy być połączeni ze światem przez dwadzieścia cztery godziny na dobę? Jeśli nie, to warto pamiętać o wyłączeniu takich rzeczy jak Bluetooth, N F C, lokalizacja, transfer danych czy Wi-Fi. Nawet jeżeli w danym momencie nie korzystacie z internetu, telefon w tle będzie wyszukiwał dostępnych połączeń, co wpływa negatywnie na naszą baterię. Na podobnej zasadzie działa asystent Google. Smartfon będzie ciągle nasłuchiwał waszego głosu w poszukiwaniu hasła OK Google, dopóki nie wyłączycie tego w ustawieniach. Zamykanie aplikacji poprzez naciśnięcie przycisku wstecz to czasami za mało, szczególnie jeśli telefon pozwala na działanie wielu z nich w tle, dlatego warto raz na jakiś czas skorzystać z usług drugiego przycisku funkcyjnego i zamknąć aplikację, przeciągając je do jednego z boków lub jeżeli macie taką możliwość, zamknięcie ich wszystkich poprzez jedno kliknięcie. Skoro mowa już o aplikacjach, to istnieją dwie naprawdę godne polecenia. Jako pierwszą przedstawię doze. Pozwala ona na wprowadzenie urządzenia w stan zupełnej hibernacji. Efekt tego jest taki, że kiedy ty śpisz, telefon śpi razem z tobą i przez noc traci jedynie od trzech do pięciu procent, co daje około trzy razy lepszy rezultat niż w przypadku normalnego użytkowania. Druga z nich to dobrze znany Greenify. Pomimo iż wielu użytkowników Android nie jest do niej przekonanych, uwierzcie, że naprawdę robi świetną robotę. Greenify pozwala na hibernowanie poszczególnych aplikacji. Przekłada się to na to, że jeżeli z aplikacji nie korzystamy, nie działa ona w tle i nie wyskakują związane z nią powiadomienia. Najlepiej zamrozić wszystkie niepotrzebne apki, z wyjątkiem tych, od których oczekujemy powiadomień, jak wszelkiego rodzaju widżety, budzik czy komunikator S M S. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby to zrobić, ale czasami po prostu po otwarciu takie aplikacje potrafią zalać nas wiadomościami.
Także czy w góry, czy na Mazury, gdziekolwiek tylko chcecie podróżować, zapas baterii na pewno Wam się przyda. Możecie więc skorzystać z moich rad albo wziąć udział w konkursie. W dużym skrócie jest on kierowany do wszystkich graczy Pokémon GO. Jeśli chcecie wygrać jeden z powerbanków, wystarczy, że udostępnicie na swojej tablicy post, do którego link widnieje w opisie, a sklep Banggood wybierze spośród Was trzy losowe osoby. Dodatkowo macie okazję nabycia specjalnych kuponów rabatowych, o których więcej jest mowa właśnie w tym artykule. Dzięki wielkie za uwagę, pamiętajcie o łapie w górę, jeśli film Wam się spodobał i na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, cześć!